Kraków, miasto kapitana Boziewicza, który w swoim kodeksie honorowym nie przewidział miejsca dla homoseksualistów, ale i gród Boja Żeleńskiego, który brał ich w obronę. Przeszło wiek po tamtych krakowskich sporach.
Czas apokalipsy.
Pod Wawelem przetacza się kłótnia wokół deklaracji, którą PiS nazywa sprzeciwem wobec wprowadzania ideologii LGBT do samorządów, a opozycja uchwałą anty-LGBT.
Ona zagraża Małopolsce, ona jest homofobiczna, że to jest cofnięcie się do średniowiecza.
Nazywanie tej deklaracji anty-LGBT jest po prostu grubym nadużyciem. To jest zabieg socjotechniczny, który ma nas właśnie dyskredytować.
Deklarację przyjętą 2 lata temu dziś próbowano uchylić. Ale radni PiS ją obronili. W proteście ich klub opuścił wicemarszałek województwa Tomasz Urynowicz, który apelował o rezygnację z uchwały.
Warto zrobić krok wstecz i warto ten krok zrobić wstecz przede wszystkim myśląc o Małopolsce i Małopolanach.
Do tego, by twardo stać w miejscu, namawiał z kolei metropolita krakowski. 4 dni temu w homilii w Ludźmierzu arcybiskup Marek Jędraszewski mówił, że uchwała jest aktem samorządowej wolności.
Wolność ma swoją cenę. W tę cenę wchodzi honor.
Ale wchodzą też realne pieniądze. Miesiąc temu Komisja Europejska zagroziła, że może wstrzymać wypłatę funduszy dla Małopolski, bieżących i tych na najbliższych 7 lat.
Dzisiaj jest pytanie tylko, jak ogromną cenę region zapłaci w terminie późniejszym.
Bruksela przypomina, że na stole leży blisko 2,5 miliarda euro dla całego regionu.
Pieniądze, o jakich rozmawiamy, pieniądze unijne jak najbardziej Polsce się po prostu należą. Pracujemy nad tym cały czas i na pewno nie dopuścimy do tego, aby jakiekolwiek pieniądze ominęły Małopolskę lub też były wstrzymywane dla naszego regionu.
Marszałek województwa mówi o wojnie polsko-polskiej i liczy, że w zawieszeniu broni pomoże powołanie pełnomocnika do spraw równego traktowania.
To się nie kończy na tej dyskusji, która dzisiaj się odbyła.
PiS zapowiada też przyjęcie nowej, mniej kontrowersyjnej deklaracji wspólnie z opozycją, ale ta nic o tym nie wie.
Nie wiemy, o co chodzi.
Lada moment podobne dyskusje mogą się odbyć w innych miejscach w kraju. Bo podobne uchwały podjęto też na Podkarpaciu, w Lubelskiem i Świętokrzyskiem, a ich echa też dotarły do Brukseli. Piotr Michalak, Wydarzenia.